Witam serdecznie miłośników kanału Tajemity i zapraszam w swoim imieniu oraz redakcji na dalszy ciąg poszukiwania Edenu. Zarins, prąc dalej w poszukiwaniach, oparł się o bardzo zaawansowaną technologię LANDSAT. Na tym etapie swojej pracy Zarins wraca do geografii i geologii, aby dokładnie określić obszar Edenu, w którym jego zdaniem doszło do punktu kulminacyjnego zdarzenia. Dowody są mylące. Po pierwsze, Księga Rodzaju została napisana z hebrajskiego punktu widzenia. Mówi, że ogród był na wschód, to jest na wschód od Izraela. Jest dość szczegółowy w kwestii rzek. Tygrys i Eufrat są łatwe, ponieważ nadal płyną. W czasie, gdy pisano Księgę Rodzaju, Eufrat musiał być główną rzeką, ponieważ jest identyfikowany tylko z nazwy i bez wyjaśnienia, co obejmuje. Pizon można zidentyfikować na podstawie biblijnej wzmianki o krainie Hawila, którą można łatwo znaleźć w biblijnej tabeli narodów Księga Rodzaju 10:7, 25:18, jako odnoszącą się do miejscowości i ludów w ramach Mezopotamii i Arabii. Biblijne dowody Hawilach są poparte dowodami geologicznymi na Ziemi i zdjęciami LANDSAT z kosmosu. Zdjęcia te wyraźnie pokazują skamieniałą rzekę, która kiedyś płynęła przez północną Arabię i przez obecnie suche koryta, które współcześni Saudyjczycy i Kuwejtczycy znają jako Wadi Riniach i Wadi Batin. Ponadto, jak głosi Biblia, region ten był bogaty w złoża bdelium, aromatycznej żywicy, którą nadal można znaleźć w północnej Arabii, a także w złoto, które wydobywano w tym rejonie jeszcze w latach 50. XX wieku. Problemem jest Gichon, który obejmuje całą ziemię Etiopii. W języku hebrajskim geograficznym odniesieniem było Gusz lub Kusz. Tłumacze Biblii króla Jakuba w XVII wieku przetłumaczyli Gusz lub Kusz jako Etiopię, która jest dalej na południe i w Afryce, co wywróciło geograficznie jabłkowy wóz i przez stulecia wprowadzało badaczy w zakłopotanie. Zarins uważa obecnie, że Gichon to rzeka Karun, która ma swoje źródła w Iranie i płynie w kierunku południowo-zachodnim w kierunku obecnej Zatoki Perskiej. Karun jest również widoczny na zdjęciach LANDSAT i był rzeką wieloletnią, która dopóki nie została zatamowana, przyczyniła się do powstania większości osadów tworzących deltę na czele Zatoki Perskiej.
Zatem ogród Eden na podstawie dowodów geograficznych musiał znajdować się gdzieś na czele zatoki w czasie, gdy wszystkie cztery rzeki łączyły się i płynęły przez obszar, który znajdował się wówczas ponad poziomem zatoki. Sformułowanie z Księgi Rodzaju mówiące o tym, że rzeka Edenu rozdzielała się na cztery strumienie, zostało omówione kilka lat temu przez biblistę Efraima Spicera. Fragment, jak powiedział, odnosi się do czterech rzek w górę rzeki od ich ujścia do jednej rzeki nawadniającej ogród. To dziwna perspektywa, ale zrozumiała, jeśli weźmie się pod uwagę, że opis pochodzi z ludowej pamięci, spisanej tysiąclecia po wydarzeniach, które zostały ujęte w streszczenia przez ludzi, którzy nigdy nie byli w odległości lig od terytorium. To właśnie Spicer zasugerował, że tajemnicze Gusz lub Kusz powinno się poprawnie zapisać jako Kaszu, a ponadto, że odnosi się ono do Kaszytów, ludu, który około 1500 lat przed naszą erą podbił Mezopotamię i panował tam około 900 roku przed naszą erą. Zarins uważa to za istotną wskazówkę. W czasie, gdy Kaszyci sprawowali władzę w Mezopotamii, naród Izraela był dopiero formowany. Hebrajczycy z pewnością musieli się z nimi zetknąć i poznać przekazywane tradycje wczesnej Mezopotamii, mity i opowieści. Musieli słyszeć słowa Eden i Adam. Imię Ewa nie pojawia się w języku sumeryjskim. Istnieje jednak bardzo intrygujący związek między nim a historią o ogrodzie Ewa, która opowiada o tym, że została stworzona z żebra Adama. Dlaczego akurat z żebra? Cóż, w słynnym sumeryjskim poemacie przetłumaczonym i przeanalizowanym przez uczonego Samuela Noacha Kramera znajduje się opis tego, jak Enki, bóg wody, rozgniewał matkę boginię Ninhursag, zjadając 8 magicznych roślin, które stworzyła. Matka bogini rzuciła na Enki klątwę śmierci i zniknęła. Prawdopodobnie po to, aby nie mogła zmienić zdania i ustąpić. Później jednak, gdy Enki zachorował i 8 jego organów odmówiło posłuszeństwa, Ninhursag została zwabiona z powrotem. Przywołała 8 bóstw uzdrawiających po jednym na każdy chory organ. Teraz sumeryjskie słowo żebro to ti, ale to samo słowo oznacza również czynić żywym. Warto to powtórzyć ku zapamiętaniu. W trakcie zabiegów leczniczych słowo ti odnosi się do żebra. Jednak to samo słowo ti oznacza czynić żywym, dawać życie. Dlatego bóstwo uzdrawiające, które pracowało nad żebrem Enkiego, nazwano Nin Ti i w ładnej grze słów stało się zarówno damą od żebra, jak i damą, która daje życie. Ten sumeryjski kalambur nie został przetłumaczony na hebrajski, w którym słowa żebro i dawać życie są zupełnie inne. Ale samo żebro znalazło się w biblijnej opowieści i jako Ewa, która stała się symbolem matki wszystkich żyjących. Te i inne powiązania z sumeryjskim mitem są bardzo jasne, a Zarins uważa za zmienne, że chociaż Hebrajczycy mieli bliskie związki z Egiptem, ich najwcześniejsze duchowe korzenie jednak znajdowały się w Mezopotamii. Abraham wyruszył do Egiptu. Józef wyruszył do Egiptu. Cała historia wyjścia dotyczy Egiptu, ale w początkowych rozdziałach Księgi Rodzaju nie ma nic egipskiego, podkreśla badacz. Wszystkie te wczesne relacje są powiązane z Mezopotamią. Mówi się, że Abraham rzeczywiście pochodził z Ur w pobliżu Zatoki, a autorzy Księgi Rodzaju chcieli powiązać ją z tą historią. Więc czerpali ze źródeł literackich największej cywilizacji, jaka wówczas istniała, a która znajdowała się w Mezopotamii. Czyniąc to, zmienili Eden w ogród, Adama w człowieka, a skondensowaną historię rzeczy, które wydarzyły się tysiąclecia wcześniej, została ściśnięta w kilku rozdziałach. Zarins uważa, że na długo przed napisaniem Księgi Rodzaju fizyczny Eden zniknął pod wodami Zatoki Perskiej. Człowiek żył tam szczęśliwie, ale potem około 5000 do 4000 lat przed naszą erą nastąpiło ogólnoświatowe zjawisko zwane transgresją flandryjską, które spowodowało nagły wzrost poziomu morza. Zatoka zaczęła wypełniać się wodą i faktycznie osiągnęła swój współczesny poziom około 4000 lat przed naszą erą, pochłonąwszy całkowicie Eden i wszystkie osady wzdłuż wybrzeża zatoki. Ale na tym się nie skończyło. Poziom rósł nieustannie, przesuwając się w kierunku południowych terenów dzisiejszego Iraku i Iranu. Sumerowie zawsze twierdzili, że ich przodkowie wyszli z morza i wierzą, że tak było dosłownie, mówi Zarins. Wycofali się na północ do Mezopotamii z nacierających wód zatoki, gdzie żyli przez tysiące lat. Ich pierwotny Eden zniknął, ale nowy, zwany Dilmun, położony na wyższym terenie wzdłuż wschodniego wybrzeża Arabii, pojawia się w eposach i poematach w trzecim tysiącleciu. Jest to starożytna mitologia krainy obfitości, wiecznego życia i pokoju, która mocno zakorzeniła się w zbiorowym umyśle i na określonym obszarze geograficznym. Świat nauki po raz pierwszy usłyszał o Dilmunie nieco ponad 100 lat temu, kiedy naukowcy zdołali rozszyfrować tabliczki klinowe odkryte przez archeologa Austina Henry'ego Layarda w Niniwie, asyryjskiej twierdzy na terenie dzisiejszego Iraku.
Najwcześniejsza wzmianka o niej pojawiła się w tekstach ekonomicznych odnoszących się do handlu ludźmi i towarami, ale na późniejszych tabliczkach ku ich zdumieniu. Uczeni zaczęli czytać w literaturze nie tylko o Edenie i Adamie i Damie z żebra, ale także o Wielkim Potopie, sumeryjskim bohaterze zwanym Gilgameszem i jego poszukiwaniach drzewa życia. Był tam też wąż. Gilgamesz udał się z Sumeru do Zatoki Perskiej, gdzie, jak mu powiedziano, znajdzie roślinę, która da mu życie wieczne. To, co znalazł, mogło być koralowcem, który w starożytności był symbolem życia wiecznego, wyjaśnia Zarins. Ale czy o symbole tu chodzi? A po swoich trudach zasnął, a wąż przyszedł i ukradł mu życie wieczne. Teraz może nie był to wąż, jak go sobie wyobrażamy, ale jedno z tych pięknych, pierzastych stworzeń, które Asyryjczycy przedstawiali na płaskorzeźbach. Ale opisy Dilmunu dotyczą obszaru, który pasuje do tego, co omawialiśmy, gdzie społeczeństwa mogły istnieć z woli i łaski Boga w pięknym otoczeniu. Istnieje ciekawa dychotomia w Dilmun jako centrum ekonomicznym, a także jako święte miejsce legendy. Jego dokładna lokalizacja była przedmiotem debaty. Zarins i większość naukowców jest przekonana, że były to wyspy Bahrajn i Failaka oraz wschodnie wybrzeże Arabii Saudyjskiej. Wyspa Bahrajn była Hongkongiem swojej epoki, mówi Lee, bogatym centrum handlu międzynarodowego, z którego statki przypływały i odpływały między Mezopotamią a cywilizacją Doliny Indusu. Zarówno tam, jak i na wschodnim wybrzeżu Arabii Saudyjskiej znajdują się dziesiątki tysięcy kurhanów, znacznie więcej niż wynikałoby z rozproszonej populacji tubylczej. Niektóre bardzo bogate grobowce, większość datowana na okres od 2,5 tysiąca do 1900 lat przed naszą erą. Niektórzy sugerują bliskie związki z Sumerami. Edenu już nie było, więc chcieli udać się do rajskiej krainy Dilmun albo na pielgrzymki, albo jako miejsce ostatecznego spoczynku. W końcu, jeśli w tym rejonie można było znaleźć bogactwo lub życie wieczne, równie dobrze mogliby się do tego miejsca przyłączyć. Na koniec naszych rozważań należy zadać jeszcze jedno pytanie. Dlaczego Izraelici, przyjmując starożytne opowieści Mezopotamii i Arabii z całym ładunkiem dawno zapomnianych zmagań, zmian klimatycznych, na wpół zapomnianych tradycji, wybrali słowo Eden zamiast Dilmun? Być może nigdy nie słyszeli słowa Dilmun, mówi Zarins. Tak naprawdę nie wiemy. Archeolog Daniel Potts pracuje nad tym problemem właśnie teraz już od dłuższego czasu. Czy słowo Dilmun istniało w czasach hellenistycznych? W czasach Aleksandra Wielkiego nastąpił przełom językowy. Pismo klinowe zostało zastąpione alfabetycznym pismem Greków, znacznie bardziej wydajnym systemem.
Władza przeszła ze wschodu na zachód, do Grecji i Rzymu, co odczuwamy do dzisiaj. Stare opowieści, stare słowa popadły w zapomnienie, ponieważ władza należy do tych, którzy ją mają. Do czasu odkrycia tabliczek z Niniwy asyryjskie pismo klinowe było martwe. Wcześniej tłumacze nigdy o nim nie słyszeli. Nazwa i koncepcja Edenu zostały przekazane nie za pośrednictwem sumeryjskiego języka Dilmun, lecz za pośrednictwem hebrajsko-hellenistycznego języka Eden. To przypadek historii, archeologii, być może tłumaczenia, że Dilmun został utracony, a Eden pozostał. Bezpiecznie tworząc pewne wnioski, naukowcy twierdzą, że nie powinno to zachwiać wiarą żadnej inteligentnej istoty ludzkiej. Jeśli Zarins ma rację, w Biblii zawarta jest bardzo stara pamięć ludowa, nie tylko historia stworzenia świata, ale także historia wyjścia człowieka z całkowitej zależności od niebezpiecznej samodzielności ze wszystkimi niebezpieczeństwami stworzonymi przez człowieka. Cóż, jak na to patrzą dzisiaj zwykli ludzie, którzy biegają za codziennością? Otóż nijak nie patrzą. Choć tylko spojrzą na zapisane wcześniejsze niż biblijne karty historii i stamtąd zaczerpną wiedzę, świat staje się inny niż przedstawiali go w Biblii potomkowie Kaszytów.